Witam serdecznie. E, dzisiaj taki nieco inny filmik. E, tylko złapiemy ostrość. Dzisiaj filmik nieco inny. E, a postanowiłem, że zademonstruję dziś e, troszkę gołębi młodych, jakie zostały po sezonie, e, jakie dołą- te, które dołączą do, do ekipy na, na przyszły sezon. E, są już po selekcji. No, z kilkoma się rozstałem. Nieduża ilość, pojedyncze egzemplarze, które, które dolatywały, a, a, a jednak no, moim zdaniem nie były ani w kondycji, ani do końca w zdrowiu, więc z nimi się z nimi się pożegnałem. Te, które tutaj mamy, one, one będą walczyły w przyszłym roku. Wiadomo, coś może jeszcze na wiosnę zginąć, coś może jeszcze zjeść niestety jastrząb. To wszystko jest wpisane, że tak powiem. No, ostatnio pogody mieliśmy fantastyczne w cudzysłowiu, ale, ale na razie w miarę, w miarę nieźle. Tutaj wszystko fajnie na zdrowiu wygląda ok. Wiadomo jest, może po tym jak było sprzątane troszkę mokrawo, ale to po prostu tak już musi być. Gołębie bardzo fajnie się zachowują. Tutaj na wstępie, tak jak widać, gołębnik został uszczelniony. I tutaj podziękowania dla kolegi Michała za mi bardzo fajny telefon, miła pogawędka. On między innymi również buduje gołębniki. Bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy, że, że zadzwonił, troszkę rad udzielił. Od razu uprzedzam, Michał, bo wiem, że pewnie też będziesz oglądał. Deska u gołębi dorosłych również poprawiona. Dzięki, pozdrawiam, naprawdę, naprawdę dobre rady. No, jeszcze muszę to tylko poobcinać, pomalować. Na pewno atmosfera się zrobiła tutaj milsza, tak troszeczkę spokojniej. Nigdy na to nie zwróciłem uwagi. Tył był zabezpieczony, bok nie. Ale zobaczymy, jak to będzie na dłuższą metę. To tyle tak w ramach takiego wstępu. A pokażę kilka gołąbków tak indywidualnie. Jak wyglądają, jak się prezentują po lotach, jakie to gołąbki u mnie zostały, jakie zostają i jak te gołębie wyglądają, że tak powiem, z bliska.
I, i, i po czym, po czym są. Jeśli Was to interesuje, to jak najbardziej zostańcie ze mną dłużej. Zasubskrybujcie kanał, bo to miłe. Oglądajcie, lajkujcie, komentujcie, bo to bardzo miłe dla mnie i motywujące na przyszłość. I widzimy się za chwilkę. I wracam do Was. Pierwszy ptak, którego chciałbym zaprezentować, szpaczek ciemny. No, on jest trochę młodszy, jeszcze ma e, trzy lotka do spierzenia. Jest to syn, na pewno będzie samczyk. Jest to syn e, tej ciemnej pstrej, czyli drugiej lotniczki okręgu w zeszłym roku w kategorii e, młode, która była na, na wystawie ogólnopolskiej. Bardzo fajny samczyk, bardzo mocno zbudowany. Nie jest może bardzo duży, ale jest naprawdę, jeżeli chodzi o budowę, bardzo mocny. To, co ja bardzo lubię, czyli też mocne bardzo plecy, krótkie przedramię. Gołąb naprawdę mega, mega mocny. I właśnie też między innymi dlatego właśnie ściągłem tą ciemną, czyli jego siostrzyczkę, która, yy, która też już fajnie się pierzy, fajnie wraca. To jest, że tak powiem, ten gołąb bardzo mi imponował już na, na, na lotach próbnych, gdzie sam je wywoziłem. E, indywidualista, on zawsze odlatywał od stada. Kilka razy mu się zdarzyło tylko wrócić razem z grupą, a tak to raczej starał się odbijać i albo wracał pierwszy, albo wracał ostatni. Dlatego mówię, nie jest to jeszcze, wszystko jest przed nim, cała kariera. Mam nadzieję, że, że on jeszcze, jeszcze powalczy. Ale naprawdę jest to bardzo, bardzo fajny samiec, bardzo mocno tutaj zbudowany. To jest taki gołąb, jakiego bardzo lubię. To jest właśnie między innymi, to jest syn, e, syn tej ciemnej pstrej, a jednocześnie z drugiej strony, od strony ojca jest e, po wnuku, e, po prawnuku szpaka, czyli lotnika. To jest takie dalsze pokrewieństwo. Moim zdaniem bardzo fajny gołąbek. Kolejny gołąb, również samczyk, ciemny. Ten ciemny to je on na ostatni lot, na który kładłem. On u mnie był pierwszy na gołębniku. Już nie pamiętam, który tam był na liście. To jest bezpośredni wnuk szpaka po jego córce. I z drugiej strony jego ojcem jest pełny brat z gniazda najlepszego roczniaka w tym roku w oddziale, czyli tego czterysta siedemdziesiąt dwa.
Też bardzo, bardzo mocne skrzydło. On sobie tutaj za bardzo nie da rozciągnąć. Bardzo fajne ostatnie lotka. Też bardzo fajny, cieniutkie. Fajny uskok. Jak na takiego młodego gołębia już widać u niego ten uskok po, na te cztery ostatnie lotka. Również bardzo mocne plecy, bardzo fajny samiec. Pokazał, on już się na jednym locie się, się zawiesił i wrócił po tygodniu, ale później już naprawdę bardzo fajnie latał. Bardzo ładnie wypierzony. Świeci się elegancko. Bardzo takie gołębie lubię. I po raz kolejny bardzo mocna muskulatura tutaj wszędzie. No fakt faktem, że im tutaj nic nie brakuje, są bardzo mocno karmione. Ale naprawdę, naprawdę gołąb jak dla mnie bardzo fajny. Jest bardzo podobny też do mojego niegdyś wybitnego lotnika, no i którego zgubiłem niestety dwa lata temu. On był jego pradziadkiem też. Bardzo fajny gołąb. A teraz pokażę teraz jego brata z gniazda. I teraz brat z gniazda tego ciemnego. Szpak. Też bardzo duży samiec, bardzo potężny. No ten samczyk nie konkursował jako młody, ale, ale leciał bardzo równo, bardzo fajnie. Ja tak jak mówię, u mnie gołąb nie musi od początku bardzo wybitnie latać, bo, bo już miałem nieraz przykłady, że gołąb, który za młodu lata tak sobie przeciętnie, później naprawdę potrafi. Ten na pewno nabrał sporo doświadczenia. Nie miał żadnych większych opóźnień, ale, ale nie był z tych najszybszych. Też bardzo, bardzo mocne plecy. Bardzo fajnie się prezentuje. Mocny spód. Po raz kolejny bardzo mocne gołębie. Czyli to też jest wnuk szpaka. Te same, z tej samej pary właśnie dwa młode pojechały do kolegi i z tego co mi mówił też oba są po lotach, po ciężkich lotach tam u nich. Bardzo fajna, no, taką ma specyficzną, specyficzną barwę. Bo jest i szpak z taką białą głową, białe lotka. No zobaczymy co, co pokaże i jako gołąbek roczny. Wiadomo, idealnie by było, gdyby poszedł w ślady, w ślady wujaszka, który już w tym roku jako roczny był najlepszym w oddziale.
Bardzo fajny, bardzo fajny gołąbek, bardzo ciekawy. Tutaj rządzi jeden z tych, obaj z bracia bardzo rządzą tutaj na gołębniku. Już niedługo będą przeniesione tam, będą mogły sobie obierać cele. I zobaczymy wówczas, jak będą, będą rządzić już od wiosny. Pokażę coś kolejnego. No, zademonstruję jeszcze jednego samczyka. E, samczyk niebieski, pięćset osiem. E, troszkę inna budowa skrzydła już, takie bardziej pełne. To jest samczyk nieco mniejszy, ale również z bardzo fajną budową. E, to jest samczyk po wnuku szpaka, czyli też z tego akurat szpaka, który jest nalotowym, dwuletniego. Tamten wnuk jest, no, jest bardzo mocny i tutaj jest parowanie na, na moją maratonkę. Maratonka jest to yy, samica sprezentowana w dwa tysiące czternastym roku od kolegi Dawida Olejnika, serdecznego przyjaciela, mogę sobie, mogę to szczerze powiedzieć, bo, bo z Dawidem trzymamy się akurat od, od małego dzieciaka yy, i to były naprawdę bardzo szczere prezenty. Ta samiczka od dwa tysiące czternastego roku ciągle u mnie lata. Były dwie siostry, do tego roku obie latały. No jedną, z jedną pożegnałem się po maratonie, ale ta druga naprawdę daje mi bardzo fajne młode. I, i mimo to, że jest ciągle lotowana jako wdowa. I ten młody jest właśnie też po niej, już z krzyżówki e, ze szpakiem, czyli, czyli z tą rodziną szpaka. Samczyk, o, głowę ma taką jak mamusia. Też taki delikatny, ale, ale w budowie w sobie już naprawdę fajny. E, on już latał ładnie, miał bodajże, mówię, ja koszowałem tylko na trzy loty konkursowe, on miał dwa. Za dwa, e, dwa loty w konkursie, pełne skrzydełko, bardzo fajna budowa. Ta samiczka jest e, od kolegi taka bardzo delikatna, ona sobie na krótkich lotach słabiej radzi, ale na lotach dłuższych lata bardzo fajnie. Między innymi tam miała drugie miejsce z maratonu na jednym locie. Dlatego pokrzyżowałem ją teraz z mocnym samcem, żeby troszeczkę wzmocnić budowę i naprawdę ten gołąbek już ma bardzo fajną budowę. Bardzo fajnie zbudowany, mocne, fajne upierzenie takie, kurczę, lubię jak mają tak mocno pozarastane, pozakrywane. Tu nie ma żadnych przelotów zbędnych, to skrzydło naprawdę jest bardzo fajne. I to myślę, że też jest jedna z nadziei na przyszłość. Jeśli tylko jakoś głupio go nie zgubię, to myślę, że ten gołąbek da mi jeszcze dużo, dużo radości. Zobaczymy. Teraz pokażę może coś z innej rodziny. Nie będę tylko pokazywał szpaka. Może teraz coś z Gabiego. I tutaj może zaprezentuję syna Gabiego, który został Bardzo, bardzo ładny gołąb. On ma tak, no ja to się śmieję, bo to Gabi jest, e, mój Gabi jest wnukiem, e, przepraszam, prawnukiem Bliksema, a jednocześnie wnukiem siostry z gniazda Rudego. Mm, I, i jak patrząc na tego gołąbka i patrząc na zdjęcie, jak wyglądał Bliksem, to jeżeli ktoś, ktoś podglądał, jak wyglądał Bliksem, Kolonel, o, barwa, barwa na pewno bardzo zbliżona. Bardzo fajny samczyk. Yy, Nie zrobił jak na razie nic wielkiego, bo tak jak mówię, no ten sezon dla mnie jest na straty. Ale ten gołąb naprawdę ukazał się, pokazał, jaki ma upór. Najpierw nieszczęśliwie wygoniony przez jastrzębia, wrócił po pięciu dniach na locie tym ciężkim, gdzie, gdzie na drugi dzień lało, wrócił na drugi dzień przemoczony doszczętnie. Ale wszystkie loty, na które był wkładany, dał radę. Również bardzo fajna, mocna budowa. Mamusią jego jest córka tej dziesięć zero trzy kolegi, od którego nabyłem. Też bardzo fajnie zbudowany. Ta dziesięć zero trzy wiele razy na pudle u nas w oddziale. Ten samczyk myślę, że też, jeżeli tylko się utrzyma, bo już pokazał naprawdę, że jest twardziel, a predyspozycję do szybkiego latania ma jak najbardziej. Jeżeli tylko wszystko pójdzie po mojej myśli, myślę, że też ten gołąb da mi trochę radości. Oby. Pokażę jeszcze jedną samiczkę, może też z rodziny Gabiego, jaka została bardzo fajna, na którą też, też bardzo liczę. To tu pokażę jeszcze tą samiczkę. pięćset trzydzieści dwa. Bardzo ładna samica. Jej ojcem jest prawnuk Gabiego, lotowany. Też bardzo fajnie ten samczyk lata. A mamusią jest już sześcioletnia samica, bardzo fajnie zbudowana, która już dwa razy była na wystawie tutaj okręgowej. Raz zajęła nieszczęsne szóste miejsce. Samica, która lata różnie, w jednym sezonie bardzo fajnie A-klasę, za chwilę następny sezon sobie leci bardzo fajnie maraton bądź C-klasę. Ta samiczka naprawdę bardzo fajnie skrzyżowała się, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o, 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 o rodziców. Naprawdę wyszła bardzo ładna. Latała też całkiem nieźle.
Bardzo podobna do matki. Nie jest aż tak mocno zbudowana, dlatego ja mówię, to jest gołąb, którego ja... Ta, ta para była szykowana bardziej pod, pod taki uniwersalny dystans, nie tak jak te niektóre, które paruję i wiem, że są takie ewidentnie mocne, yy, które raczej wątpię, czy będą latały na, na nie wiem, maratonach. Ta samiczka jest bardziej już parowana pod kątem uniwersalności na wszystkie loty. Ładnie wypierzona. Tak jak mówię, chciałem też pokazać, jak te gołąbki wyglądają teraz po lotach, gdzie, gdzie naprawdę miały, miały niestety tą przygodę z chorobą, miały przygodę mm, z grzybem, którego niestety ma, miały z mojej winy i, i tu nie ma co się oszukiwać. Ale naprawdę ten gołąbek również wygląda bardzo fajnie. Bardzo fajnie się prezentuje. Dodatkowo bardzo fajne oko. <clears throat> Jeżeli ktoś na nie zwraca uwagę, to naprawdę też bardzo fajny ptak. Może jeszcze jedną, dwie sztuki yy, zademonstruję z nieco innej rodziny. To może jeszcze tego samczyka. pięćset jedenaście. Yy, z tej rodziny wypuszczone miałem łącznie cztery do lotu. Trzy ukończyły loty. On, jego brat z gniazda. I z drugiej pary z drugiej pary jeden niestety zginął koło domu. Niebieski białolotek. On tutaj to jest Romeo. Powinienem go chyba nazwać, bo praktycznie wszystkie samice sobie tutaj przygruchuje. Też fajnie zbudowany. Ale to myślę, że to będą gołębie bardziej uniwersalne. Wywodzą się z rodziny takiej mojej pstrej. Eee, nie będę mówił nazw, linii i tak dalej. To, to mówię, to jest akurat gołąb. Eee, babką jego jest samica, którą mój tata zakupił. Później tą samicę, z racji tego, że wtedy likwidował, odstąpił koledze. <clears throat> A ja od tego kolegi wziąłem młodą po niej. I ta samiczka, czyli jego matka, jest u mnie w rozpłodzie. I tak jak mówię, już w zeszłym roku został po niej bardzo fajny roczniak, który też lata. I teraz zostały trzy sztuki, dwa samczyki, właśnie taki białolotek, jeden i dwa pstre, samiec i samica.
To myślę, że to będą gołąbki na takie bardziej uniwersalne. Są bardzo twarde, one potrafią naprawdę, jak, jak jest, jak jest ciężka pogoda, one wtedy, wtedy tutaj brylowały. Tak samo ten, ten roczniak. I, i myślę, że, że ten samczyk, jak i jego rodzeństwo też podobnie mogą się spisywać. No niestety pogody mamy jakie mamy i myślę, że takie gołębie też będą nam coraz bardziej potrzebne, żeby też, no niestety taki sam sprint potrzebuje moim zdaniem do krzyżówki, zwłaszcza na naszym terenie, gdzie, gdzie naprawdę te gołębie są narażone na mega ścięcia. Są potrzebne gołąbki twarde do krzyżówki. Ten samczyk myślę, że myślę, że będzie bardzo fajny. O, widać, że nie da się fajnie poskromić. Ale myślę, że bardzo, bardzo, bardzo fajny samczyk. On już ma troszeczkę inną budowę, on nie jest aż tak bardzo muskularny. I ta rodzina myślę, że też sprawi mi sporo frajdy. Na pewno jego matka też dostanie na ten rok coś fajnego, może coś od Piotrka. Zobaczymy, jak to będzie. I tyle, tak z grubsza. Nie będę pokazywał wszystkich. E, tak akurat chciałem pokazać niektóre. O, tak jak mówię, Romeo już tam adoruje swoje panienki. On tutaj ma pół dołu, to jego. O, a tu jest właśnie jego brat z gniazda, ten pstry. Tak mówię, stwierdziłem, że pokażę wam, jak te młode wyglądają, jak one wyglądają teraz już po pierzeniu, bo praktycznie są już na końcówce. Myślę, że może w następnym filmie pokażę kilka gołębi dorosłych, jak wyglądają. Może z czasem pokażę, no, jak dorosną ładnie te młode od Piotrka, jak one się prezentują. Tak, żeby zademonstrować wam po części, jak wygląda ekipa na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jeszcze myślę jakieś dwa tygodnie. Samczyki zacznę przenosić do gołębnika, do gołębnika lotowego, tam żeby już się uczyły. O, parowanko na całego. Młodzież się jeszcze tu bawi, też już najwyższa pora je stąd zabierać, bo jeszcze trochę i, i zaczną się niepotrzebne jajka, a tego byśmy na pewno nie chcieli. Tyle. Tak to wygląda z grubsza po sezonie gołębi młodych i szykujemy się na przyszły rok. Tak jak mówię, nie oszczędzamy na karmie. Teraz najważniejsze mocne pierzenie. Tutaj samiczki właśnie lotowe, które tutaj też przerzucam. Widać, jak wyglądają. Mocno wy-, wyrzucone, wypierzone.
I tyle. Tak z grubsza, tak mniej więcej wyglądają u mnie ptaki, które przygotowują się do przyszłego sezonu. Pozdrawiam i pracujcie nad, nad własnymi ekipami. Do zobaczenia.